Ewangelia według Jana, rozdział 15, fragment 2, Przykazanie miłości i nienawiść świata wobec uczniów. Jak mnie umiłował Ojciec, tak i ja was umiłowałem. Trwajcie w mojej miłości. Jeśli będziecie zachowywać moje przykazania, będziecie trwać w mojej miłości, tak jak ja zachowałem przykazania Ojca mego i trwam w Jego miłości. To wam powiedziałem, aby radość moja w was była i aby radość wasza była pełna. To jest moje przykazanie, abyście się wzajemnie miłowali, tak jak ja was umiłowałem. Nikt nie ma większej miłości od tej, gdy ktoś życie swoje oddaje za przyjaciół swoich. Wy jesteście moimi przyjaciółmi, jeżeli czynicie to, co wam przykazuję. Już was nie nazywam sługami, bo sługa nie wie, co czyni jego pan, ale nazwałem was przyjaciółmi, albowiem oznajmiłem wam wszystko, co usłyszałem od Ojca mego. Nie wyście mnie wybrali, ale ja was wybrałem i przeznaczyłem was na to, abyście szli i owoc przynosili, i by owoc wasz trwał, aby Ojciec dał wam wszystko, o cokolwiek go poprosicie w imię moje. To wam przykazuję, abyście się wzajemnie miłowali. Przyjrzyjmy się temu fragmentowi uważniej. Jezus w tym fragmencie przekazuje jedno z najważniejszych przesłań swojej nauki – przykazanie miłości. To nie jest jedynie wezwanie do życzliwości czy uprzejmości wobec innych, ale coś znacznie głębszego. Miłość, o której mówi Jezus, ma być tak wielka, że jesteśmy gotowi oddać swoje życie za innych, tak jak On oddał życie za nas. To przykazanie nie jest czymś abstrakcyjnym, ale bardzo konkretnym wyzwaniem. Jezus mówi, że jeśli trwamy w Jego miłości, to nasza radość będzie pełna. To znaczy, że prawdziwe szczęście pochodzi nie z egoizmu, ale z miłości ofiarnej, z gotowości do służenia i troski o drugiego człowieka. To miłość, która przekracza granice, nie kieruje się jedynie sympatią czy emocjami, ale świadomą decyzją i gotowością do działania. Jezus nie nazywa swoich uczniów sługami, ale przyjaciółmi. To niezwykle piękne i poruszające słowa. Bóg chce być naszym przyjacielem, dzielić się z nami swoją miłością i prowadzić nas drogą prawdy.
To zaproszenie do relacji, która nie jest oparta na strachu, ale na wzajemnym zaufaniu i bliskości. Jednak Jezus nie ukrywa, że świat nie zawsze przyjmie tę miłość. Prawdziwa miłość Jezusa jest znakiem sprzeciwu wobec egoizmu, pychy i zła, które rządzą światem. Uczniowie Jezusa mogą spotkać się z niezrozumieniem, odrzuceniem, a nawet prześladowaniem. To jednak nie powinno ich zniechęcać, ponieważ prawdziwa miłość jest silniejsza niż nienawiść świata. Czy potrafimy przyjąć tę miłość i żyć według niej? Czy nasze serca są otwarte na to, by kochać, nawet jeśli wymaga to wyrzeczeń? Jezus przypomina nam, że zostaliśmy wybrani, aby przynosić owoc miłości w świecie. To właśnie miłość jest największym świadectwem Jego obecności w naszym życiu. Cieszę się, że mogłem być z Tobą, pozdrawiam.